To było właśnie tematem pana referatu, który wygłosił pan w zeszłym roku, a tytuł jego brzmiał Polski model leśnictwa wobec nowych wyzwań w szybko zmieniającym się świecie.
No
Więc to, czego uczyli się leśnicy, zakładało pewną stałość warunków zewnętrznych, a teraz mamy do czynienia z gwałtownie zmieniającym się otoczeniem. I co naprawdę się przede wszystkim zmienia w tym otoczeniu?
ten model leśnictwa kształtował się w zupełnie innej sytuacji, przy założeniu stałości pewnych zjawisk, stałości pewnych procesów, w ogóle generalnie takiej filozofii lasu, że to jest bardzo, bardzo stabilny ekosystem. I z drugiej strony w sytuacji zagrożenia niedoborem surowca. Teraz oba te czynniki się zmieniły. Nie ma ryzyka niedoboru surowca. Wiemy, że las się dynamicznie zmienia, no i trzeba by do tego dostosować przepisy, regulacje, którymi się leśnicy kierują. Ten proces oczywiście zachodzi, tylko on zachodzi z pewnym opóźnieniem, a druga rzecz to jest, że tak powiem, implementacja tych zmian. Łatwo jest coś napisać i wydrukować, tak? I jeszcze uzyskać pieczątkę, że to jest oficjalne stanowisko, że tak należy robić. Natomiast no, ludzie są ukształtowani przez cały proces kształcenia, później praktyki przez długie dziesięciolecia i tego się nie zmienia łatwo. To wymaga edukacji, szkoleń ciągłych, ciągłego podnoszenia kwalifikacji, no ale z naciskiem właśnie na to, co się zmieniło. Tak? Nie chodzi o to, żeby tłuc ludziom do głowy ciągle to samo, tylko żeby przede wszystkim uwrażliwiać na to, co się zmieniło w stosunku do tego, czego oni byli uczeni. Bo to jest jedna z tych rzeczy, które też zauważam, tak, że odwiedzamy naszych absolwentów sprzed 30 lat. No już mam takich, no, którzy już niedługo będą przechodzić na emeryturę. No i przecież nas uczono tak i tak, no, że tak jest, tak, a teraz przychodzicie i mówicie co innego. Tak, no, jak to jest, tak? Komu tutaj ufać? No, ludzie nie bardzo sobie zdają sprawę, że nauka się zmienia, że na tym nauka polega, tak, że się odkrywa rzeczy nowe i w związku z tym to, co uważaliśmy 50 lat temu, jest może już nieaktualne. To oczywiście jest duży problem, oznacza, że duża część naszego wysiłku, który wkładamy w zdobywanie wiedzy, no, idzie niejako na marne, bo trzeba to powtarzać, tak? A część rzeczy może najlepiej byłoby zapomnieć, jeżeli by się okazało, że to są rzeczy już zupełnie nieaktualne.
No więc jest ten problem wprowadzania tego w życie. Tak? I to ja to obserwuję, wchodząc po lesie, że wiem, że pewne zasady zostały zmodyfikowane w dobrą stronę. Tak? Jeśli na przykład chodzi o gatunki domieszkowe, o gatunki, które kiedyś były uważane za chwasty leśne, że to już tak nie jest, że można je zostawiać, no ale idę do lasu i widzę, że wszystkie zostały wycięte, tak, bo ktoś, kto to robi, no ma swoje przyzwyczajenia. No i to następna rzecz, która też chyba nie do wszystkich dociera, to jest to, że ci wysoko wykształceni leśnicy no, siedzą w biurach przy monitorach, no i to jest, i wypełniają jakieś papiery, tak, to jest ich praca. A w lesie z siekierą, czy piłą, czy harwesterem jest kto inny. Tak? To są firmy zewnętrzne, to są ludzie, którzy często nie mają wykształcenia leśnego, mają jakieś wyobrażenie o tym, co robią, mają jakieś przyzwyczajenia, no ale nikt też nie stoi za nimi, ich nie pilnuje na każdym kroku, tak? I że w związku z tym wiele rzeczy, które chcielibyśmy w lasach zmienić, no wymagałoby także pracy na tym poziomie, tak? Zejścia do poziomu wykonawców. Jak wspomniałem, ci wykonawcy nie pracują, nie są zatrudnieni w lasach państwowych, tylko to jest outsourcing, tak, w tej chwili. To wiemy też o tym, że to są ludzie, którzy nie zarabiają za dużo, tak, i szybka jest rotacja w związku z tym. Jedni odchodzą, przychodzą nowi, tak, z małym doświadczeniem albo w ogóle bez żadnego. To też są problemy, z którymi się leśnictwo zderza. Tak? To jest ta społeczna strona otoczenia leśnictwa, że ten model, który bardzo skutecznie działał przez 3 dziesięciolecia, stan, że tak powiem, finansowy lasów państwowych jest tego dobrym dowodem, że niekoniecznie musi się sprawdzić w najbliższej przyszłości, bo pewne rzeczy się zmieniają bardzo radykalnie w tej chwili i myślę, że to też będzie wymagało jakichś istotnych modyfikacji w samym gospodarowaniu w lesie.
W związku z tym, co się określa jako globalny kryzys klimatyczny, możemy się spodziewać różnych zjawisk, a wśród nich dużo zjawisk ekstremalnych, które dotkną polskie lasy. Jak lasy mają się do tego przygotować, jak leśnictwo?
No to jest jedno z większych wyzwań, o których tam wspominałem. Takie zjawiska zawsze były, tyle że ważna jest również ich częstość i intensywność. I jak uważamy, w miarę jak klimat się ociepla, to tych ekstremalnych zjawisk będzie przybywać, będą częstsze i prawdopodobnie będą bardziej dotkliwe o większej skali. No więc to oczywiście jest duże wyzwanie dla lasów, bo to wykracza poza to, do czego się przyzwyczailiśmy.
Jak w 2002 roku w Puszczy Piskiej przyszedł huragan w lipcu, obalając tam w sumie, nie wiem, 2,5 do 3 milionów metrów sześciennych, to był rekord Polski, tak? I to długo o tym mówiono, że to jest coś niezwykłego. No ale w 2017 huragan obalił już prawie 9 milionów metrów sześciennych, tak? A w krajach zachodniej Europy się zdarzały już huragany, które obalały kilkadziesiąt. No więc to jest coś, co trzeba brać pod uwagę, nie da się tego zignorować i tutaj no, leśnictwo musi się do tego przystosować, również od strony takiej koncepcyjnej, tak? Bo wspomniałem o tym, że cała koncepcja limitowania pozyskiwania drewna, tak? Bardzo wyrafinowana, bardzo dobrze dopracowana, no zakłada jednak, że tego typu zjawiska wprawdzie są, ale nie odgrywają dominującej roli. No i coraz bardziej to się rozjeżdża z rzeczywistością, tak? Czyli niedługo to już nie nasze wyliczenia będą dyktować, co robić w lesie, tylko przyroda, tak? Gdzie powieje huragan, gdzie się coś spali, tak? Gdzie przyjdzie susza i spowoduje, że duża część drzew zacznie zamierać. No akurat jesteśmy tak w tym momencie po deszczyku, tak, który trochę poprawił sytuację, no ale cały kwiecień był bardzo suchy i wiemy, że ta sytuacja nadal jest dramatyczna, bo jeden opad czy drugi tego nie odwróci tak szybko. No więc susza jest jednym z większych zagrożeń. To już sami leśnicy zauważają i piszą o tym i robią na ten temat konferencje, ponieważ no, to powoduje, że drzewostany zaczynają zamierać, niekoniecznie nawet atakowane przez owady czy przez grzyby. Tak? Zaczynają drzewa zamierać z braku wody, ze stresu wodnego. No więc to jest rzecz, do której nie byliśmy przyzwyczajeni. No, w naszej strefie klimatycznej większość opadów jest w sezonie wegetacyjnym, więc tam oczywiście są siedliska bardziej wilgotne i bardziej suche, drzewa są jakoś do nich przystosowane i jakoś to było do tej pory. Teraz się okazuje, że gorzej jest właśnie na tych siedliskach, które uchodziły za bardziej wilgotne, bo gdy się susza pojawi tam, to drzewa do niej nie są przystosowane. I tam są teraz największe problemy z zamieraniem. W kontekście tych katastrofalnych zjawisk no, duże znaczenie będzie miało to, jak ekosystem leśny będzie w stanie się odtworzyć, odbudować po takim zaburzeniu. Bo
I to jest wartość ekosystemu, nie piękne drzewa, tylko zdolność do odtwarzania, to co jest określane jako resilience, tak?
tak. No to jest ważny termin w ekologii. W niektórych przypadkach będziemy mieli taką sytuację, że drzewa połamane obumrą, a w niektórych przypadkach będziemy mieli taką sytuację, że drzewa się odbudują, zregenerują, będą połamane, ale przeżyją ponieważ mają dużą zdolność regeneracji. Bardzo się gatunki pod tym względem różnią, no i tutaj właśnie dochodzimy do tego ważnego punktu, że to nie jest dodatnio skorelowane z ich wartością techniczną, jeśli chodzi o produkcję drewna. Że wiele gatunków, które są bardzo źle widziane, czy były źle widziane w leśnictwie, no bo nie produkują drewna dobrej jakości, jak grab, tak, pod którym siedzę chociażby, tak.
Pod którym siedzimy.
Zresztą wystarczy spojrzeć na jego pień, żeby od razu sobie wyrobić opinię. To jest drzewo, które ma rewelacyjne zdolności regeneracji po uszkodzeniach mechanicznych i po huraganach.
Stąd też żywopłoty grabowe, które można przycinać przez kilkadziesiąt lat.
Można ciąć i będą odrastać. To stąd też grab, mimo że jest chętnie zgryzany przez jeleniowate, to w warunkach silnej presji tychże jeleniowatych jest jedynym gatunkiem, który zdoła wyrosnąć jednak. Dzięki tej zdolności regeneracyjnej. Tak? Nie dlatego, że go omijają, tylko dlatego, że on potrafi to zrekompensować. Każdy gatunek w lesie ma jakieś zalety. Tak? Nie jest tak, że jest większość gatunków bezwartościowych i kilka takich, na które mamy stawiać. Tylko każdy ma swoje miejsce. Jeżeli chodzi o produkcję drewna, oczywiście mamy te gatunki, na których polegamy i to jest prawda, że one produkują drewno albo szybciej, albo lepszej jakości. No ale jeżeli mówimy o trwałości lasu, o innych funkcjach niż produkcja drewna, no to te pozostałe gatunki też są bardzo potrzebne i nie możemy ich automatycznie spychać na margines. Co do tej pory w dużej mierze się działo. Wystarczy przyjrzeć się wykresom składu gatunkowego naszych lasów. Z 40 gatunków, które w sposób naturalny u nas występują, drzew, no, na tych wykresach można zobaczyć 10. Tak? Pozostałe są w jednej grupie i to w dodatku niezbyt dużej.
I to w wyniku działalności człowieka, który świadomie ograniczał ich wzrost.
Znaczy proteguje jedne gatunki, na przykład je sadząc, albo to, co wspomniałem, tak? Możemy zostawiać już w tej chwili osikę czy iwę w lesie, tak? Ale pójdzie pan do młodnika kilometr stąd i zobaczy pan, że wszystkie osiki iwy są wycięte, no, a buki są zostawione. Jak mówię, to jest nawyk, tak? Tego się łatwo nie zmieni.